Witam. Dzisiaj nagram urbex i znajduje się tutaj się znajduje opuszczona szkoła i ten trochę się stresuję, czy czegoś tam nie spotkam w okolicy. Mogę wam pokazać, co tam się jeszcze znajduje ciekawego. No i tutaj ta szkoła. Ale oczywiście tutaj nie wejdziemy, bo nie wolno raczej. Dobra. Tutaj też trzeba uważać, bo tu pokrzywy są. Co jeszcze ciekawego tutaj się znajduje? O, tutaj tył szkoły, tutaj pnącza. Tu jakiś dom jest. Żywopłot. Tutaj gdzieś się znajduje jakaś piwnica. Spróbuję ją znaleźć. Jeszcze pamiętam to, że takie trawy wysokie, jak w Afryce. No chyba gdzieś tam ta piwnica się znajduje. O. O. Tu jest jeszcze jedno wejście do szkoły. No i tyle. No, nic więcej ciekawego nie ma. Chociaż no, tam coś chyba widzę ciekawego. Zobaczę. To chyba jakaś górka jest, o ile się nie mylę. No to napiszcie w komentarzu, czy film wam się podobał. Do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć. A to... A nie.